Od razu dla Was przetestuję jeden z tych, co mi doszło. Jak to się nazywa? Gluten w kawałkach. Nie wiem, czy źle nie przetłumaczyli. Na Temu kupiłem od polskiego chyba tego producenta jakiegoś tam. Znaczy nie producenta, tylko tego, co sprowadza chyba. No sklep po prostu z Temu, który był z Polski chyba. Fajne jest to, że patrzcie, macie w kawałkach takie coś. To byłem z daleka już wali. Takim jakby chińską zupką. Macie parę różnych takich. Nie wiem, czy to się je, kurwa, czy co w końcu, jak to jest gluten jakiś w kawałku. Ja może to jest kostka rosołowa, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Albo były jaja, co? Polewa z tego i nie wiem, co to kurwa ma być. Czy to jest do chińskich zupek, bo tak smakuje. A jak gryziesz, to <laughs> smakuje, jakbyś taką piankę gryzł. Taką, wiecie, jakbyś foliową piankę, czy taką, jakby to sztuczne było takie. Smak ma zajebisty, jako chińska zupka. Ale to by trzeba było do makaronu kiedyś wrzucić. Posmak ma dobry taki. Ostro przyprawiony jakiś. Tak to się gryzie, nie? Taki ten ma jakby odgłos. <laughs> Beka. Czekaj, ops. Takie coś. Ogółem mam posmak, jakbyś chipsy, proszek z chipsów jadł. Takich ostrych. Jak z One Hot Chip Challenge, ten taki One Hot Chip Challenge, on ma dobrą przyprawę. Tam jest papryka, Carolina Reaper jest ta papryka. I ten. No i właśnie tak smakuje to. Jak ten, jakbyś One Hot Chip Challenge jadł ten ostry chips. On dobrze był doprawiony. I to jest super. Lepszy od chińskich zupek ma ten posmak. Tylko kurwa, co ja z tym mam zrobić? Muszę poczytać o tym na necie, może to się <laughs> zalewa gorącą wodą z makaronem chińskim. Bo raczej się tego nie zje chyba. <laughs> Ogółem ma smak dobry. To smakuje, jakbyś miód zmieszał z chili i z przyprawami i ten Carolina Reaper, ta papryka ostra na przykład.
No fajny ma posmak, przez to, że z miodem jest tak jakby. Mimo że tam nie pisało nic o miodzie. Tam kminek jest chyba, coś tam sojowe i ten gluten niby w kawałku. Kurwa, ciekawe, co to jest. Muszę poczytać, czy to w ogóle można zjeść <laughs> całe, czy tylko possać sobie albo nie wiem, do zupki dać jako przyprawę. Ale smak daje 10 na 10.